Nie zna języka, mieszka na zadupiu. No naprawdę ciężko jest o pracę. No ciężko jest o pracę. Co ona, przecież ona w życiu nie pracowała, no to co ona tam może robić w tym UK? No nic, tylko siedzieć na bezrobociu i pobierać ten nędzny, bo to naprawdę nędzny zasiłek jest.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Jestem już w Solu na stacji. Jem. <laughs> Jem z wiadra.
Kroi mięsko, a ty bierzesz na talerz. Bardzo piękna restauracja, to mi się podoba. Cały czas dochodzą i dają ci mięska, ile chcesz. I możesz zjeść, ile chcesz. Winko, bardzo wytworne. Najlepsze stejki. Najlepsze stejki. Tak.
Jem. <laughs> Jem z wiadra. Dostałem od mojego fizjo. Przetrzymałem parę dni, żeby go teraz jeść.
Piękna kobieta. Żonka się troszeczkę krępuje, bo jej w piersi patrzę cały czas, ale to jest normalne, troszeczkę winka wypiłem, że już pokazuję, mówi nic nie mów, nie odzywaj się. <laughs> Ale bardzo fajnie w tej restauracji jest, wam powiem. Dobre, myszko? Zadowolona?
Bardzo.
<laughs>
Ja zdecydowałem się, żeby go już ściągnąć z patelni. On może być, on na pewno nie będzie well done. Jak to się mówiło za komuny? Ameryka!
No. Zadowolona?
Perfekto.
Perfekto, capitano.
Mam najlepszego męża na świecie.
O! Najlepszego oczywiście. Najlepsze ciało ma w Polsce.
Jak to się mówiło za komuny? Ameryka!
Inna sytuacja, bo akurat moja żona mnie zabiera na spacer. Postanowiłem wam nagrać materiał.
3 minuty zajmuje mi podróż autobusem. Kolejne 3 dojście na przystanek. A tutaj jest mój przystanek. Więc bliziutko. Potrzebuję około 3000 zł i tutaj jest prośba. Ja nie mówię, żeby jakieś wielkie sumy, ale jest Was tutaj ponad 8,5 tysiąca subskrybentów. Jest 25 tysięcy ludzi, którzy oglądają mnie co tydzień. Także po złotówce jakbyście mogli chociaż.